Pierwszą warkę uwarzyłem 7 lat temu w domu. Moje hobby szybko przerodziło się w pracę, bo najważniejsze w życiu to robić to, co się kocha. Wybieramy najlepsze naturalne surowce, aby nasze piwa zawsze zaskakiwały Was smakiem i aromatem. Przy współpracy z Surge Polonia postanowiliśmy zrobić coś naprawdę wyjątkowego. Miś Wojtek, Summer Ale z miętą syryjską. Lekkie, orzeźwiające piwo na lato, grejpfrutowo-żywiczna goryczka, cytrusowo-miętowy aromat.
Miś Wojtek był syryjskim niedźwiadkiem brunatnym, którego adoptowali żołnierze II Korpusu Polskiego generała Andersa podczas II wojny światowej. Przeszedł z nimi cały szlak bojowy od Iranu po Szkocję, walczył pod Monte Cassino. Był łagodnym zwierzęciem, miał pełne zaufanie do ludzi, słynął z tego, że bawił się ze swoimi kompanami i pił z nimi piwo. Stał się wkrótce maskotką II Korpusu Polskiego i legendarną postacią nie tylko w polskich szeregach. Po wojnie żołnierze z ciężkim sercem musieli oddać go do zoo w Edynburgu. Przez lata był odwiedzany przez swoich dawnych towarzyszy broni, którzy ku przerażeniu obsługi zoo przechodzili przez ogrodzenie i bawili się z nim. Miś zmarł w 1963 roku. Jego historia przez wiele lat była zapomniana. Piwem Miś Wojtek chcemy upamiętnić postać tego wyjątkowego niedźwiedzia.
Musicie spróbować, robimy to dla Was, bo piwo to nasza pasja. Znajdziecie go w najlepszych sklepach specjalistycznych i sieci Tesco.